Wdzięczność dla przeszłości. Jak odnaleźć siłę w tym, co było. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnej podróży. Podróży w głąb siebie, w szczególny czas refleksji. W dniach, kiedy myśli same biegną ku przeszłości, ku wspomnieniom tych, których kochałyśmy i ścieżkom, które nas tu przywiodły. Zatrzymajmy się na chwilę w medytacji, nieco innej niż zwykle. Nie będziemy dziś niczego analizować ani oceniać na siłę. Naszym celem jest po prostu pozwolić sobie zanurzyć się w uczuciu wdzięczności, by z tego, co minęło, z chwil radości, z daru miłości, ale i z trudnych lekcji, wydobyć cenną siłę i mądrość, która rozświetli naszą teraźniejszość i przyszłość. Znajdź dla siebie miejsce, gdzie czujesz się dobrze i bezpiecznie. Usiądź lub połóż się wygodnie, pozwalając ciału znaleźć naturalne ułożenie. Zwróć uwagę na to, by twój kręgosłup był prosty. Nie krzyżuj rąk ani nóg. I kiedy poczujesz gotowość, weź spokojny, głęboki oddech, a wydychając powietrze powoli, pozwól swoim powiekom łagodnie opaść. Przez moment po prostu bądź ze swoim oddechem. Zauważ, jak powietrze delikatnie wpływa do twojego ciała, niosąc spokój, i jak z wydechem opuszcza cię napięcie, codzienne troski. Pozwól teraz, by przyjemne uczucie rozluźnienia zaczęło swoją podróż od czubka twojej głowy. Poczuj, jak odpręża się skóra na głowie, jak wygładza się czoło, jak powieki stają się przyjemnie ciężkie. Rozluźnij mięśnie wokół oczu, policzki i pozwól szczęce delikatnie opaść, uwalniając zgromadzone tam napięcie. Poczuj, jak ta fala odprężenia płynie niżej przez szyję i kark, rozpuszczając wszelkie usztywnienia. Twoje ramiona miękko opadają, stają się przyjemnie ciężkie, bezwładne. Relaks wędruje dalej przez twoje ręce, aż po same koniuszki palców. Może czujesz tam delikatne ciepło lub mrowienie.
Skieruj teraz uwagę na swoją klatkę piersiową i plecy. Z każdym oddechem czujesz, jak ta przestrzeń staje się bardziej otwarta, swobodna. Pozwól, by odprężenie wypełniło Twój brzuch, wszystkie organy wewnętrzne, przynosząc im ulgę. Ta przyjemna fala płynie dalej w dół, przez biodra, uda, kolana, łydki, aż do Twoich stóp. Poczuj, jak stopy stają się ciężkie, ciepłe, całkowicie rozluźnione. Całe Twoje ciało, od stóp do głów, zanurza się teraz w stanie głębokiego, błogiego odprężenia. A teraz, by jeszcze bardziej pogłębić ten stan, wyobraź sobie, że stoisz u szczytu pięknych, szerokich schodów. Schodów prowadzących w dół do miejsca Twojego wewnętrznego spokoju. Za chwilę zaczniemy schodzić, licząc od 10 do 1. Każdy krok w dół będzie Cię prowadził głębiej w stan przyjemnego wyciszenia. 10. Pierwszy, lekki krok w dół. 9. Czujesz się coraz bardziej zrelaksowana. 8. Dźwięki z zewnątrz stają się jakby dalsze, mniej istotne. 7. Myśli dnia codziennego odpływają niczym chmury na niebie. 6. Schodzisz niżej, we własnym, idealnym rytmie. 5. Jesteś w połowie drogi, w miejscu pełnym wewnętrznej ciszy. 4. Coraz głębiej. 3. Już prawie u celu. 2. Ostatni cichy stopień. 1. Jesteś teraz w stanie głębokiego, świadomego relaksu, w idealnym stanie do tej podróży w głąb siebie.
Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się nad brzegiem spokojnej, łagodnie płynącej rzeki. Może to rzeka czasu, a może po prostu rzeka Twoich wspomnień. Jej nurt jest łagodny, woda przejrzysta, mieniąca się w słońcu. Promienie słońca delikatnie muskają Twoją twarz. Czujesz się tu absolutnie bezpiecznie. Jesteś spokojną obserwatorką na brzegu. Pozwól teraz, by nurt tej rzeki zaczął delikatnie nieść przed Twoimi oczami obrazy, uczucia, wspomnienia z przeszłości. Nie musisz niczego przywoływać na siłę. Po prostu pozwól im się pojawiać i przepływać, jak kolorowe liście niesione łagodnym prądem wody. W tym szczególnym czasie pozwól, by Twoja uwaga z czułością skierowała się ku tym bliskim sercu osobom, których już fizycznie z nami nie ma. Pozwól, by pojawiły się wspomnienia Waszych wspólnych chwil. Niech przepływają przed Twoimi wewnętrznymi oczami, jak najpiękniejsze kadry filmu o Waszym życiu.
Zobacz ich uśmiechy, tak dobrze Ci znane. Usłysz w pamięci dźwięk ich głosu, może wasz wspólny serdeczny śmiech, który rozbrzmiewał w pokoju. Przypomnij sobie ciepło ich dłoni, poczucie bezpieczeństwa w ich objęciach. Poczuj atmosferę miejsc, które były wasze. Może to zapach ulubionego ciasta w domu rodzinnym, szum morza na niezapomnianych wakacjach, a może gwar radosnych rozmów przy świątecznym stole. Pozwól tym zmysłowym wspomnieniom Cię otulić. Pomyśl teraz o darach, które od nich otrzymałaś. Nie tylko tych namacalnych, ale przede wszystkim o tych niewidzialnych skarbach ducha. Jaką mądrość ci przekazali, czasem wprost, a czasem między słowami? Jaką wewnętrzną siłę w tobie obudzili, może nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Jakie wartości zaszczepili w twoim sercu?
Może nauczyli cię odwagi w obliczu trudności, a może delikatności w relacjach. Może pokazali ci, czym jest bezwarunkowa miłość, a może jak z godnością stawiać swoje granice. Przypomnij sobie te relacje, te oczywiste i te subtelne, te przekazane w radości i te narodzone w bólu. Poczuj głęboką, płynącą z serca wdzięczność za ich obecność w twoim życiu. Za ślady, które na zawsze pozostawili w twojej duszy. Za wszystko to, co dzięki nim stało się bezcenną częścią ciebie. Poczuj, jak ta wdzięczność rozlewa się po tobie jak ciepłe, uzdrawiające światło. A teraz, jeśli czujesz taką potrzebę, pozwól, by obraz jednej z tych osób pojawił się wyraźniej przed tobą. Spójrz jej w oczy z całą miłością i szacunkiem, jakie masz w sercu. I zadaj sobie pytanie. Co bym jej lub jemu dziś powiedziała, gdyby ta rozmowa była możliwa? Jakie słowa cisną ci się na usta, płyną prosto z głębi duszy? Wypowiedz je teraz w ciszy swojego umysłu. Pozwól sobie na ten intymny, wewnętrzny dialog, na dokończenie może niedokończonych rozmów, na wyrażenie tego, co naprawdę czujesz, co najważniejsze.
Teraz skieruj tę samą ciepłą, pełną akceptacji uwagę ku sobie samej, ku wszystkim Twoim przeszłym wersjom, które szły krok po kroku drogą, która doprowadziła Cię do tego właśnie miejsca, do tej chwili. Zobacz oczami wyobraźni tę małą dziewczynkę, pełną dziecięcej ciekawości, może czasem lęku przed nieznanym, ale z odwagą uczącą się stawiać pierwsze kroki w wielkim świecie. Otul ją teraz swoją dorosłą miłością, zrozumieniem i zapewnieniem, że wszystko będzie dobrze. Zobacz tę nastolatkę, może czasem zbuntowaną, szukającą siebie wśród burz i emocji, popełniającą błędy, ale z sercem pełnym marzeń i rodzącej się pasji. Spójrz na nią z dumą za jej odwagę w odkrywaniu tego, kim jest, a kim nie jest.
Zobacz tę młodą kobietę, stawiającą czoła pierwszym dorosłym wyzwaniom. Może czasem czującą się zagubioną na rozstajach dróg, ale mimo wszystko idącą do przodu, budującą swoje życie, swoje doświadczenie, krok po kroku. Poczuj głęboką wdzięczność za każdy upadek, który nauczył cię wstawać. Za każdą łzę, która pozwoliła ci uwolnić ból i oczyścić serce. Za każdy błąd, który okazał się być nieocenioną lekcją na przyszłość. Za każdy, nawet najmniejszy przejaw odwagi, determinacji i niezłomności w obliczu przeciwności. Podziękuj sobie za to, że nigdy tak naprawdę się nie poddałaś, że wciąż tu jesteś, piękniejsza o mądrość swoich doświadczeń, silniejsza o blizny, które świadczą o twojej wytrwałości, bardziej świadoma siebie i świata. Być może, wspominając swoją drogę, wciąż odczuwasz ciężar pewnych doświadczeń, żal za tym, co mogło być inaczej, poczucie winy za decyzje podjęte w przeszłości, lęk, który kiedyś cię ograniczał. To zupełnie naturalne, to jak kamienie, które nieświadomie zebrałaś po drodze i nosisz w swoim wewnętrznym plecaku. Wyobraź sobie teraz, że zdejmujesz ten plecak. Z czułością i bez pośpiechu wyjmujesz te kamienie. Kładziesz je przed sobą na miękkiej, zielonej trawie, tuż nad brzegiem spokojnej rzeki. Przyglądasz im się bez osądu, z czystą, otwartą ciekawością. Każdy z nich jest świadkiem jakiejś historii, niesie w sobie jakąś ukrytą lekcję.
A teraz zobacz, jak promienie słońca Twojej świadomości, Twojego zrozumienia i akceptacji padają na te kamienie. I dzieje się coś niezwykłego. To jest subtelna, wewnętrzna alchemia Twojego serca. Zaczynasz dostrzegać w nich coś więcej niż tylko dawny ciężar. Ten szary, chropowaty kamień żalu, pod wpływem Twojego współczucia i nowej perspektywy, zaczyna lśnić wewnętrznym blaskiem mądrości, bezcennej lekcji, którą dzięki temu trudnemu doświadczeniu posiadłaś. Ten ciemny, kanciasty kamień poczucia winy, otulony Twoją obecną dojrzałością i wybaczeniem dla samej siebie, staje się gładkim, przejrzystym kryształem akceptacji, głębokiego zrozumienia, że na tamtym etapie życia zrobiłaś najlepiej, jak potrafiłaś, z wiedzą i zasobami, które wtedy miałaś. Ten zimny, ciężki kamień lęku, ogrzany Twoją obecną siłą, odwagą i zaufaniem do siebie, przemienia się w ciepły, złoty topaz wewnętrznej mocy, świadomości, że masz w sobie zasoby, by poradzić sobie z tym, co przyniesie przyszłość. Przeszłość się nie zmienia, fakty pozostają niezmienne, ale ty, tu i teraz, dzięki swojej świadomości, możesz zmienić ich znaczenie w swoim sercu. Możesz wydobyć z nich to, co najcenniejsze: mądrość, siłę, zrozumienie, wybaczenie, esencję Twojego wzrostu. Zbierz teraz te piękne, lśniące klejnoty i poczuj, jak ich energia delikatnie integruje się z tobą. Staje się częścią twojej wewnętrznej mocy, twojej historii napisanej na nowo. Dają ci nową perspektywę, nową lekkość, nową, ugruntowaną siłę do kroczenia naprzód.
Pozwól, by te obrazy przeszłości delikatnie odpłynęły z nurtem rzeki. Wróć całą swoją uwagą do siebie, siedzącej tu i teraz, na spokojnym brzegu. Poczuj w swoim ciele nową lekkość, nową energię. Może to głębszy spokój w okolicy serca, może poczucie lekkości i przestrzeni w ramionach. Może cicha, stabilna siła płynąca z brzucha. Po prostu bądź z tym, co jest. Poczuj wdzięczność za tę podróż, za mądrość ukrytą w przeszłości, która staje się Twoją siłą na przyszłość. Poczuj cichą gotowość, by z tego miejsca wewnętrznego spokoju i mocy świadomie, z lekkością kreować kolejne piękne rozdziały swojego życia. Twoja podróż na dziś dobiega końca. Podziękuj sobie za ten czas, za tę odwagę i czułość, którą sobie dziś okazałaś. Zachowaj w sercu to uczucie wdzięczności, spokoju i wewnętrznej siły. A teraz bardzo powoli, we własnym, komfortowym tempie, zacznij przygotowywać się do powrotu. Skieruj uwagę na swoje fizyczne ciało. Poczuj jego kontakt z podłożem, z krzesłem czy łóżkiem. Porusz delikatnie palcami u rąk i u stóp. Weź jeden głębszy, bardziej świadomy oddech, czując, jak świeża, ożywcza energia wypełnia twoje płuca i całe ciało. I dopiero kiedy będziesz w pełni gotowa, bez pośpiechu, z uczuciem spokoju, odnowy i wewnętrznej mocy, otwórz oczy.
Witaj z powrotem w teraźniejszości, pełna siły płynącej z mądrości przeszłości.